Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam do spotkania z, ze Słowem Bożym, z Ewangelią według świętego Mateusza z rozdziału piątego, wiersza dwudziestego do dwudziestego szóstego. Pan Jezus wyjaśnia przykazania. Prośmy o to, byśmy ducha Bożych przykazań mogli odkryć, mogli nim żyć. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Słuchamy kolejnego fragmentu kazania na górze. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie większa niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Słyszeliście, że powiedziano przodkom: nie zabijaj, a kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. A ja wam powiadam, każdy, kto się gniewa na swego brata, podlega sądowi. A kto by rzekł swemu bratu raka, podlega wysokiej radzie. A kto by mu rzekł bezbożniku, podlega karze piekła ognistego. Jeśli więc przyniesiesz dar swój przed ołtarz i tam sobie przypomnisz, że brat twój ma coś przeciw tobie, zostaw tam dar swój przed ołtarzem, a najpierw idź i pojednaj się z bratem swoim. Potem przyjdź i dar swój ofiaruj. Pogódź się ze swoim przeciwnikiem szybko, dopóki jesteś z nim w drodze, by cię nie wtrąco, by cię przeciwnik nie wydał sędziemu, a sędzia dozorcy, i aby nie wtrącono cię do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie zwrócisz ostatniego grosza. Przykazania są darem Boga, częścią przymierza. Dziesięć słów, które otrzymuje naród wybrany za pośrednictwem Mojżesza. Ten naród, który ma tak sprawiedliwe prawa, to naród mądry i wielki. Tak czytamy w Słowie.
Kluczem do przykazań jest to pierwsze przykazanie, rozpoczynające się od słów: Słuchaj Izraelu, Pan Bóg jest Pan, Bóg jest jedyny. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całym swoim umysłem, całą swoją duszą. Będziesz miłował. To klucz, to punkt dojścia. Tak żyje ten, kto jest z Bogiem w przymierzu. Ale kolejne przykazania, które się pojawiają w tym prawie otrzymanym przez Izraelitów, czyli w dekalogu, dotykają kolejnych dziedzin życia. I szacunek do życia jest przedmiotem piątego przykazania. Sprawiedliwość uczniów ma być większa niż faryzeuszów i uczonych w piśmie. To ważne, że o tym słyszymy, ponieważ właśnie faryzeusze uczeni w piśmie dokładali bardzo dużo starań, starali się, żeby zachować wszystkie przepisy pańskie, wszystkie prawa, wszystkie dopowiedzenia, wszystkie kilkaset, sześćset trzynaście przepisów, które stanowiły właśnie prawo takie uszczegółowione. Ma to być więcej niż ta wierność literalna. Jezus pokazuje tą głębię, to więcej. I więc przykazanie nie zabijaj nie prowadzi tylko do tego, żeby nie odbierać komuś życia, żeby nie maltretować niewinnego, nie doprowadzać do śmierci, nie głodzić, nie, yy, nie podawać trucizny. Życie jest święte, życie jest Bożym darem. Szczególnie to przykazanie strzeże życia słabego, życia, które jest bezbronne. Tak jest w sytuacji dzieci, tych, które jeszcze się nie urodziły, tak jest w sytuacji chorych, w sytuacji osób w podeszłym wieku, osób nieświadomych. Strzeż, chroń życia. Od czasu do czasu stajemy wobec, na nowo wobec dyskusji o to, czy, czy to prawo jest tylko dla ludzi wierzących, czy ono jest właśnie takim prawem, który sprawiedliwie broni tego podstawowego prawa każdego człowieka. Dlatego powinno być uszanowane. Tak mówi nam Słowo i nie tylko mówi o tej sprawiedliwości dla wierzących, ale o sytuacji każdego człowieka. To ważne, żeby to przykazanie mieć przed oczyma w rozmaitych dyskusjach o prawie do własnego życia, kariery, czy też do własnych decyzji dotyczących życia na przykład poczętych dzieci.
Kto by się dopuścił zabójstwa, podlega sądowi. Więc y, poważna zbrodnia y, wyraża się w zabójstwie, w odebraniu komuś życia i dlatego taki człowiek musi być osądzony. Y, do tej odpowiedzialności wychowywało prawo znane w tej epoce Starego Testamentu, że człowiek powinien ponieść taką karę, jaką wyrządził krzywdę. Jeżeli ktoś komuś kogoś zranił, to ma być zraniony. Zabił, to ma być zabity. Pozbawił kogoś oka, to ma być jego oko wyłupane. Bardzo mocne, takie bezwzględne, drakońskie, ale po to, żeby zatrzymać także kogoś, kto jest w emocjach, w złości, w gniewie. Zatrzymaj się, stój, to jest, to jest złe. To wróci do ciebie w formie właśnie odpowiedzialności czy kary. Więc to mówi przepis, jakby to mówi wprost przykazanie. Jezus mówi, to przykazanie jest głębsze. Życia trzeba strzec nie tylko na tym poziomie formalnym, na tym poziomie zewnętrznym. Ktoś żyje albo umarł. Ale właśnie to, ten szacunek do życia wyraża się w słowach, wyraża się w relacjach. Niesamowicie precyzyjny jest Pan Jezus. Mówi o tym, że przeciwko temu przykazaniu występuje ten, kto się gniewa na swego brata, kto milczy, kto żyje obok, traktuje kogoś drugiego jak powietrze, kto zrywa z nim więź. Ten podlega sądowi, ten uderza w to przykazanie, ten niszczy życie. Moi drodzy, może to słowo odkrywa przed nami takie codzienne sytuacje, chociażby takich relacji, w których takie milczenie, gniew, nieodzywanie się ze sobą przez miesiące, lata, z powodu jakichś krzywd, z powodu decyzji, które poszły nie po mojej myśli, z powodu tego, co zostało podjęte dla mnie w sposób niesprawiedliwy, krzywdzący. Tak myślę o sytuacjach spadkowych, o, o tych relacjach między bliskimi po, po śmierci kogoś, kto odchodzi, męża czy, czy rodziców. To nie jest droga. Jezus mówi, tak niszczy się życie. Jesteśmy stworzeni przez Boga do tego, żeby właśnie nosić w sobie gniew, żal, nienawiść. To ona niszczy serce.
Odpowiedzialny jest ten, kto się gniewa na swego brata, tak jakby go zabijał, jakby go usiłował zabić. Może Jezus przenika myśli, które nurtują serca jego słuchaczy, albo zna ten dramat właśnie walki o życzliwość. Więc gniew, milczenie, zerwany kontakt, to jest, to jest ta droga, którą Jezus piętnuje. Ale dalej Jezus mówi, uważaj na słowa. W słowach można zabijać. Znamy to doświadczenie. Czasem słowo głęboko zapada w serce. Jest w naszej pamięci, nieustannie wraca. Ciągle rani, ciągle właśnie powoduje cierpienie. Jezus przywołuje tu powiedzenia obraźliwe, które w tamtym czasie się zdarzały. To słowo raka ma takie znaczenie, nie, nie mamy, może tak najbardziej zbliżone byłoby, że ktoś jest głupi, pusta głowa. Nie, nie ma w tej głowie nic. Są czasem takie żarty, takie, taka ironia o kimś. Nie, nie będę ich tutaj przywoływał, ale, ale właśnie to obrażanie drugiego, to pozbawianie go szacunku, to ośmieszanie jest występowaniem przeciwko życiu. Mamy jeszcze przywołane to słowo bezbożniku, więc jakiś osąd, to postawa, czy to słowo, które mówi o kimś, kto żyje nie, nie nosząc Boga w sercu, nie szanując Boga. Więc to ta ocena, którą ktoś podejmuje, jakby znał serce. Chociaż Jezus mówi, nie sądź. Nie sądźcie, nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, nie będziecie potępieni. Będziesz miłował, wróćmy jeszcze raz do tej przewodniej myśli. Nie oceniaj, nie skazuj, nie wyłączaj, nie traktuj nikogo jako kogoś, kto jest na marginesie, kto jest skreślony. W moich oczach nie jest. Mówi Jezus, mówi, mówi Ojciec przez Niego. Nowa sytuacja, którą Jezus przywołuje, to jest wybór drogi, która prowadzi do pojednania, zamiast drogi konfliktu.
Pierwsza sytuacja to jest modlitwa, składanie ofiar. Moment uroczysty, moment piękny. Może w nim być pewien dysonans, zgrzyt, fałsz. Przynoszę Bogu dar, a w sercu jest mm, niepojednanie. W sercu y, jest świadomość, że wyrządziłem jakąś krzywdę. Brat twój ma coś przeciw tobie. Jaką sytuację w tym słowie możemy odnaleźć? Właśnie krzywdy, której się nie naprawia. Krzywdy, do której nie wracam. Nie przywiązuję do tego wagi. Żyjemy w takim czasie, wiem o tym nieraz, w którym się przywiązuje małą wagę do słów. Można mówić bez odpowiedzialności różne rzeczy. Można kogoś atakować, przypisywać mu jakieś intencje. Można kłamać bezkarnie. To jest niesamowicie niszczące. I popatrzmy, gdyby się zdarzyła taka sytuacja, że ktoś został przez nas oskarżony fałszywie, poważnie, zrobiliśmy mu krzywdę tym, przypisujemy mu jakąś intencję, yy, zniszczyliśmy dobre imię drugiego człowieka. I idziemy potem się modlić. I właśnie ktoś ofiarowuje różaniec, nie, zamawia mszę świętą, składa jakieś wotum. To Pan Bóg nie chce tej modlitwy. Nie chce. Zostaw to. Idź najpierw napraw tę sytuację, napraw te słowa. Pojednaj się, żeby na nowo to, to rozdzielenie, to niszczenie drugiego na nowo stało się tą przestrzenią bycia razem. Razem w modlitwie, razem w życiu, razem we wspólnocie, razem w małżeństwie, w rodzinie, w miejscu pracy. Razem pojednaj się, a potem wróć i ofiaruj swój dar. Bardzo ważną rolę odgrywa tutaj nasze sumienie. Nie powinno się go uciszać, nie powinno się go chociażby w taki sposób usypiać, że to nie moja wina, bo to jest czyjaś wina, bo mnie sprowokował, bo, bo był w niewłaściwym miejscu, bo czegoś chce, bo o czymś przypomina, bo nie mówi tak, jak chce, żeby mówił. Niech nas to nie usypia. Szukajmy światła, prośmy Jezusa o to, żeby pokazał nam nasze serce, żebyśmy mogli odkryć to, co trzeba naprawić. Żeby nasza modlitwa wznosiła się do Niego jako ofiara czysta.
Najpierw idź i pojednaj się z bratem. Jeśli brat twój ma coś przeciw tobie. Bardzo mnie to słowo zatrzymuje. Myślę często o tych sytuacjach, w których dochodzi do różnic, do jakiejś różnicy stanowisk, zdań, może nawet do jakiegoś odsunięcia się od siebie. Nie chcę używać jakichś super delikatnych słów, przecież e, mogą się ludzie omijać, dlatego że mają inne spojrzenie, że mają jakieś inne cele, że należą do jakiejś innej grupy, mniejszej, większej. Nie udaje się, to nie jest możliwe i w życiu Pana Jezusa też tak nie było, że nie było takich ludzi, żeby mieli coś przeciwko Niemu. Ale to nie były krzywdy. Jezus nie szuka za wszelką cenę y, takiej jedności z kimś, kto go odrzuca. To niemożliwe. Kto odrzuca go jako Bożego Syna, odrzuca Słowo, kwestionuje, że to jest działanie Boga. Mówimy, mówi o tych grzechach przeciwko Duchowi Świętemu, których Jezus mówi do, do uczonych w Piśmie, atakują go, że działa mocą Belzebuba. Jezus nie szuka z nimi wspólnoty. To niemożliwe. Ale właśnie chodzi o sytuacje, w których jesteśmy powodem czyjegoś cierpienia. Powiedzieliśmy o to słowo za dużo. Nie byliśmy y, sprawiedliwi w jakimś, w jakiejś odpowiedzi, ocenie, y, w jakiejś decyzji, reakcji. Wreszcie ten obraz drogi do sądu. Pogódź się, dopóki jeszcze jesteście w drodze, jest możliwe pojednanie. W tym obrazie przebija taka prawda, y, uczeń Jezusa, ten, kto słucha Jego słów, nie powinien wybierać drogi konfliktu. Co to znaczy? Że właśnie sąd będzie, ten sąd cywilny, taki ziemski, będzie takim miejscem, w którym przeprowadzę swoje. Ostatecznie jest to droga przemocy. Uczeń Jezusa nie wybiera drogi przemocy. Szuka drogi do spotkania, do pojednania, nie za cenę prawdy. Takie pojednanie nie jest silne, ale szuka tego, w czym można się spotkać. Bo Jezus mówi, los tego, tej oceny, tego procesu jest niewiadomy. Znajdziesz się, jeżeli wybierasz taką drogę, jeżeli właśnie ta cecha dokłótliwości, do, do, nie, nieustannego wywoływania jakichś spraw sądowych, zakładania ich, yy, właśnie angażowania prawników i tak dalej. Czasem ktoś tak mówi, zniszczę cię, zniszczę cię, z torbami cię puszczę. Tak nie mówi uczeń Jezusa. To jest zemsta. To jest głos, który właśnie daje jakieś poczucie władzy nad drugim, ale to jest przemoc. Jeśli nie stanie się to w ludzkim sądzie, stanie się na sądzie Bożym. Ten, kto idzie drogą przemocy, zostanie przez Boga osądzony. A więc to wychodzenie stamtąd już nie oznacza tych więzień czy miejsc odosobnienia, ale oznacza to miejsce po śmierci, gdzie trafiają ci, którzy nie poznali, którzy wobec Jezusa nie przyjęli tej postawy właśnie kogoś, kto szuka pojednania. Prosiliśmy na początku tego spotkania w modlitwie Ojcze Nasz, aby Ojciec nam odpuścił winy, tak jak i my odpuszczamy naszym krzywdzicielom, winowajcom. Niech ta prawda towarzyszy nam dzisiaj. Spróbujmy przywoływać i na modlitwie, i w ciągu dnia te osoby, z którymi trudno nam o relacje takie życzliwe, o zrozumienie. Może dochodzi tam do konfliktów, może rzadko ze sobą rozmawiamy, może się omijamy. Prośmy o to, żeby napełnił nasze serca życzliwością, żebyśmy mogli patrzeć na te osoby jako na naszych braci, na nasze siostry, także wtedy, kiedy się bardzo ze sobą różnimy. To możliwe. Jezus y, przywołuje to przykazanie, nie zabijaj, z pewnością pamiętając o tym, będziesz miłował. To możliwe, żeby kochać w tych warunkach, w jakich żyję, wśród tych ludzi. To możliwe. Bóg mnie do tego uzdolni, da mi taką łaskę. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Z Panem Bogiem.